Cześć! Pewnie pamiętacie słowa Jerzego Brzęczka o tym, że jeśli Piotrkowi Zielińskiemu coś przeskoczy w głowie, reprezentacja będzie mieć czołowego piłkarza świata. O tym, czy przeskoczyło, będzie później, natomiast najpierw kilka słów o tym, co się dzieje we Włoszech. Zieliński zawsze miał lepszą passę w Napoli niż w kadrze, a jego słabsze występy, choć w wielu przypadkach było to tylko złudzenie podszyte oczekiwaniami, były tłumaczone raz ustawieniem i taktyką, które zabijają jego największe walory, innym razem partnerami wokół, którzy to nie równają w górę do Piotrka, a wpływają negatywnie na jego formę. No to teraz wydawać by się mogło, że Luciano Spalletti w Neapolu stworzył maszynę do wygrywania i wielokrotnie też do tłamszenia rywali oraz przy okazji pociągnął w górę co drugiego zawodnika w kadrze, reprezentant Polski może tylko zyskać. Jeśli spytacie mnie, czy tak faktycznie się stało, odpowiem: otóż nie. Tutaj słówko o Luciano Spallettim. To raczej taki miły gość, który rzadko wybucha, nie wliczając oczywiście tych 90 meczowych minut, gdy w każdym czasem budzi się Mr. Hyde. Jest raczej tym dobrym wujkiem dla swoich piłkarzy, o czym przekonał się choćby Lorenzo Insigne, który po zmarnowaniu już trzeciego karnego w tym sezonie usłyszał, że następnego też będzie strzelać, a jeśli zmarnuje następnego, to także i kolejnego. Jeśli zmarnuje tego kolejnego, to następnego karnego będzie strzelać kapitan, którym jest oczywiście Lorenzo Insigne. Ale w przypadku Zielińskiego Spalletti nie robi dobrej miny do złej gry, choć jak to on, nawet jak powie coś krytycznego, musi sam się skontrować czymś pozytywnym. Przed czwartkowym meczem z Bolonią mówił tak. To prawda, że Zieliński jeszcze nie dał z siebie tego, co najlepsze, ma umiejętność inteligentnego biegania, dotyku piłki, który zmienia grę, ale rośnie, a najbliższe mecze pozwolą mu odzyskać formę. Jeśli w wypowiedziach można być miłym, przy wystawianiu pierwszej jedenastki nie ma już na to marginesu i Piotrek pierwszy raz od ponad miesiąca, gdy wracał po kontuzji, pamiętamy, że przez nią zabrakło go we wrześniowych meczach kadry, usiadł na klubowej ławce. A że to nie kwestia rotacji, a skutek zaskakującej obniżki formy, najlepiej świadczą jego recenzje z La Gazzetta dello Sport. Pozwolę sobie je przytoczyć. Przeciwko Spartakowi kilka dobrych inicjatyw, gdy dostał przestrzeń, ale przyzwyczaił, że wygląda lepiej, nota 5. Przeciwko Fiorentinie zawalił przy golu na 1-0, bo to on przegrał kluczowy pojedynek, zrekompensował błąd asystą. Przeciwko Torino dobrze zaczyna, agresywnie w tłoku, z czasem jest gorzej. Przeciwko Romie wędruje po własnym labiryncie, nie wiadomo już, kim on jest, nie jest rozgrywającym, nie jest walczącym pomocnikiem, nie jest trekwartistą, poszukuje własnej tożsamości. I mecz z Bolonią, który zaczął na ławce, ale wszedł na ostatnie 30 minut. Oznaki ożywienia w ostatnim kwadransie, to dobrze dla Napoli, bo w wyścigu o Scudetto zespół potrzebuje jego klasy. Tu przytoczę jeszcze opinię Salvatore Bagniego, czyli byłego piłkarza Napoli i reprezentacji Włoch, który o Piotrze Zielińskim powiedział tak. Wygląda jak nieobecny, nie powinien dziś grać w Napoli, nie ma go. Inny Zieliński jest kluczowy dla Napoli, ale nie ten aktualny. Szukając przyczyn ostatnich wydarzeń rozmawiałem kilka dni temu z Antonio Gaito, to jest taki włoski dziennikarz, dyrektor śledzonego przez ponad 80 tysięcy osób serwisu Tutto Napoli. Było to niedługo po meczu z Torino, po którym Piotrkowi oberwało się dość mocno, w gazecie był w trójce najgorszych.
I usłyszałem, Napoli grało w odrobinę inny sposób, rzucało piłki bezpośrednio na Osimhena z pominięciem pomocy, a to nie jest gra, w której Zieliński czuje się dobrze. Generalnie o Piotrku panuje taka opinia, że w taktyce Spallettiego jest trochę zagubiony w akcji, szuka swojego miejsca na boisku, nie może go znaleźć, liczby też wyglądają niepokojąco. W sezonie 20-21, czyli tym, w którym bił własne rekordy i strzelając lub asystując wypracował 18 goli, oddawał średnio 1,7 strzału na mecz, z czego 0,7 było celnych, miał też przeciętnie 46 kontaktów z piłką. Aktualnie wygląda to tak: 0,7 strzałów na bramkę, 0,2 celnych, 27 kontaktów z piłką. Nawet jak przyrównamy to do jeszcze wcześniejszych sezonów, w których liczby robione przez Zielińskiego nie powodowały zbierania szczęki z podłogi, widać wyraźną różnicę. 19 na 20, 2,1 strzałów na bramkę, 0,6 celnych. 18 na 19, 2,2 strzałów, 0,8 celnych. Do tego jak zerkniemy na średnią not w sezonie wygenerowaną przez serwis SofaScore, zobaczymy, jak wielka jest różnica w jakości Piotrka. Oczywiście noty są tu wystawiane przez robota bazującego na algorytmie wyciągającego wnioski z setek boiskowych zdarzeń, takich jak posiadanie, podania, pojedynki, wślizgi, biegi, przejęcia, strzały i inne. I czasem mogą te noty zakłamywać nieco rzeczywistość, natomiast w dłuższej perspektywie dają pewien obraz. W obecnych rozgrywkach Polak ma notę 6,9 i jest to pierwszy raz w czasach jego neapolitańskiej kariery, gdy ta średnia ocen spadła poniżej 7. Pojawia się zatem pytanie, czy jest się o co martwić i podziwiam kogoś, kto umiałby na nie jednoznacznie odpowiedzieć. Można oczywiście założyć tutaj różowe okulary, powiedzieć,
Ej, ale przecież Spalletti wie, że Zielu jest pod formą, wie, jak dobrym jest piłkarzem, że nie może go poświęcić, tylko trzeba pomóc mu dojść do siebie.
ale z drugiej strony mamy zespół, który funkcjonuje rewelacyjnie, traci 3 razy mniej bramek niż drugi pod tym względem Milan, strzela średnio ponad 2 na mecz, wygrywa seryjnie i zupełnie nieprzypadkowo. Jeśli problemem Zielińskiego jest to, że nie może odnaleźć siebie na boisku, Spalletti stoi przed strasznie trudnym zadaniem, bo odbudowanie Piotrka to jedno, ale szukanie mu tego legendarnego miejsca, gdy cała maszyna pracuje bez żadnych wahnięć, to coś zupełnie innego. Jest też trzecia strona medalu, czyli sam Piotrek, któremu, cytując tutaj oczywiście klasyka, coś może przeskoczyć w głowie i wróci na właściwe tory mniej więcej na tej samej zasadzie, co Wojciech Szczęsny po fatalnym początku sezonu. Póki co, odbudowanie go poprzez dawanie mu szans przy wejściach z ławki rezerwowych wydaje się tu być optymalnym rozwiązaniem. No dobra, ale co z wpływem na reprezentację? O ile u Spallettiego Zieliński indywidualnie stracił, o tyle u Paulo Sousy moim zdaniem powędrował w przeciwnym kierunku. Przede wszystkim uważam, że to trener wręcz stworzony pod niego. Gdybyście zadali mi pytanie, czym obecny selekcjoner różni się od swojego poprzednika, ale nie mógłbym pójść na łatwiznę i odpowiedzieć po prostu drużyna Jerzego Brzęczka mało strzelała, mało traciła, a Paulo Sousy odwrotnie, zdecydowanie powiedziałbym tak. Nasz były trener ustawiał drużynę ultra bezpiecznie, narzucał mnóstwo zadań obronnych na swoich piłkarzy, niekiedy wręcz zakazywał niektórym z nich przekraczania linii środkowej i nazwijmy to umownie, uczynił defensywę środkiem ciężkości swojego zespołu. Paulo Sousa natomiast na samym początku pracy z reprezentacją Polski zidentyfikował, umówmy się, nie było to szczególnie trudne, Atuty naszej reprezentacji i postawił sobie za zadanie wyeksponowanie ich. A największe atuty, jeśli chodzi o jakość czysto piłkarską, mamy w ataku oraz w postaci Piotrka Zielińskiego. To ci zawodnicy mają budować naszą drużynę nawet kosztem tracenia bramek, co i tak ostatnio się zmienia, ale dzisiaj nie o tym. Przez lata mówiło się, że Piotrek nie wytrzymuje presji najważniejszych spotkań, że przyjazd na reprezentację, czyli wejście w światło reflektorów świecących w tym kraju najmocniej, uruchamia w nim jakąś blokadę. Sam pamiętam, jak za kadencji Waldemara Fornalika, gdzie był Piotrek wprawdzie dużo młodszy, ale już wtedy był kreowany na wielką nadzieję Polaków. Graliśmy taki mecz w Mołdawii, zremisowaliśmy go 1-1, a jeśli ktoś był bliżej wygranej, to raczej nasi rywale, więc wstyd niemały. Strefę mieszaną, gdzie dziennikarze mogą rozmawiać z zawodnikami, zorganizowano dosłownie pod stadionem. Od wychodzących z niego kibiców dzieliła ją tylko prowizoryczna siatka, jako że wszystko znajdowało się pod polskim sektorem, nasi kibice ulżyli sobie kilkoma hasłami typu: niedługo tylko San Marino będziecie w stanie ograć, nie nadajecie się do niczego. Wyobraźcie sobie, że 19-letni Piotrek rozpłakał się, nie jakoś rzewnie, ale autentycznie łzy spłynęły mu po policzku. Był to jakiś sygnał, że co jak co, ale nie przylatuje na kadrę, żeby odbębnić pańszczyznę i że ma gdzieś osiągane wyniki. Dziś Zieliński jest niechętny do spotkań z mediami, co tłumaczę sobie raz jego charakterem introwertyka i dwa poczuciem niesprawiedliwości, jakie go dotknęło po milionie krytycznych słów pod jego adresem. Osobiście jednak od dawna nie widzę destrukcyjnego wpływu presji na Zielińskiego. Widziałem natomiast piłkarza, który jest zakuty w kajdany i być może to dzieli go od najlepszych na świecie, że oni potrafią mimo to grać na swoim normalnym poziomie, a on potrzebował sterylnych warunków do funkcjonowania. Jeśli ich nie miał, coś nie działało. Jerzy Brzęczek próbował go z czasem uwolnić, zwłaszcza w meczu z Izraelem w Warszawie, gdy wystawił go z boku boiska z dużo większą przestrzenią, co zaowocowało bodajże najlepszym meczem Piotra Zielińskiego w drużynie narodowej, ale generalnie przy tak zamkniętej taktyce i tak niewielu zawodnikach zaangażowanych w fazę ofensywną, Piotrek u Jerzego Brzęczka znikał. U Sousy Zieliński tak naprawdę masę zadań defensywnych miał tylko jeden raz w meczu z Hiszpanią na Euro 2020. Nie było wtedy więc dryblingów, nie było przyjęć kierunkowych, nie było jakiegoś wielkiego luzu w grze Piotrka. Natomiast też nie mieliśmy wtedy zbyt często piłki przy nodze. Piotrek stał się na moment takim facetem od czarnej roboty i nawet dobrze wypadł, bo w całym zespole biegał najwięcej z jakimś kilometrem przewagi nad kolejnym z Polaków. Ale później był mecz ze Szwecją, w którym jeśli odłożymy na bok negatywne emocje, był zdecydowaną wartością dodaną w ofensywie. Był też ostatni mecz z Albanią, w którym Piotrek w roli wolnego elektrona wypadł też na pewno na plus, ba w pierwszej połowie był właściwie jedynym polskim piłkarzem, któremu nie przeszkadzała piłka u nogi. No ale wtedy nie miał jeszcze tak wyraźnego zjazdu formy, co obecnie w klubie. To wszystko jest więc tylko teorią, bo Nie wiemy, jak słabnąca pozycja w klubie przełoży się na reprezentację, ale jeśli po właściwie pewnym wywalczeniu barażów ktoś szuka motywacji do obejrzenia listopadowych meczów kadry, polecam zerkanie ze szczególną uwagą na Piotra Zielińskiego. I jeszcze jedno na koniec. Skoro w Neapolu, mającym nieprawdopodobnie równą i mocną kadrę w tym sezonie, uważa się, że klub nie może sobie pozwolić na stratę takiego piłkarza jak nasz reprezentant, tym bardziej my, Polacy, musimy trzymać kciuki za wskrzeszenie jego najlepszych cech. Na dziś w Futbologu to tyle. Zachęcam Was do subskrybowania kanału Goal.pl, bo mamy jeszcze kilka fajnych pomysłów na przyszłość. A już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek Futbologa w następną środę. Dziękuję, do widzenia.